Jasne. Dobra. Słuchajcie, to na koniec przejdźmy do czegoś jakby fajnego. Tarnów raczej tak. Rozumiem. A próbowałeś szukać jakiejś pracy zdalnej, jakiejś kopii czegoś? Generalnie UP niektóre działają strasznie. Koleżanka w pracy musiała jakoś zatrudnić UP, bo taki był warunek dofinansowania. I do pracy przy komputerze dostawała samych ludzi, którzy nie dość, że nie obsługiwali komputera, to nie chcieli. I nie mogła się w tym urzędzie dogadać, że halo, ona dostaje etat. Normalny, legalny, dobrze płatny, więc niech jej wyślą kogoś, kogo zatrudni. Jesus fucking Christ. To jest straszne. No dobra, to ja nie wiem, co mam dopowiedzieć. To brzmi koszmarnie. Słuchajcie, ja <coughs> no, chciałem porozmawiać na koniec o gamerskich rzeczach, bo w moim serduszku dalej jestem gamerem. I jakby co prawda nie nienawidzę kobiet ani mniejszości, ale lubię grać w gry. Więc na koniec chciałem sobie z wami obejrzeć, jakie są nominacje w rozmaitych kategoriach i co powinno wygrać i tak dalej. Okej? Okej? I to będzie ostatni segment na dzisiaj, po czym ja idę sobie. Idę se. Dzięki za followka, Percival. Ja umiejętności mam z tych wymaganych, które podają, ale dwa razy dostałem nie, bo szukają kobietę. Reszta głównie powodem są stres albo znalezienie kogoś innego. Jesus Christ. Teraz nie ma gierek. LA Trist, ale ja dalej nie czuję się do końca zdrowy, a jeszcze dzisiaj coś chciałbym zrobić. No dobra, to let's jump into it. Gra roku. Jakby od razu powiem, nie grałem w żadną z nich. Bardzo chciałem Deathloopa, ale mnie zwyczajnie nie stać. Jeżeli chodzi o gry, Tak, jutro będzie jak najbardziej stream. Chyba że będę bardzo chory jutro. A jakby ja bym bardzo chciał, żeby Deathloop wygrał, bo jestem wielkim fanem Arkane'a i uważam, że zasługują na same najlepsze rzeczy. Ale zarówno Psychonauci, jak i Ratchet i Clank, jak i Resident Evil Village są bardzo solidnymi kandydatami. O Metroid Dread to musiałby się Chrysku wypowiedzieć chyba. It Takes Two może być bardzo dobre. Ja obstawiam, że wygra Resident Evil, bo jakby fani horrorów są najbardziej graczowi. Najlepszy design audio. Returnal podobno jest bardzo dobry w tym. No ale znowu, bardzo chciałbym Deathloopa zobaczyć, no bo come on. To Deathloop jest, nie? Najlepsza fighting gra. Nie mam bladego pojęcia, nie? Jakby tutaj patrzę i mówię, niech wygra Guilty Gear. A poza tym najlepszy indyk. To nie powinno wygrać pod żadnym pozorem. To jakby to ma tak. Nie, nie. Z indyków Loop Hero albo Inscryption. Kena? Naprawdę? Uuu. No nie, ja stawiam, że wygra Inscryption, ale Loop Hero też jest solidnym kandydatem moim zdaniem. <clears throat> Bo 12 minut ma bardzo złe rozwinięcie fabuły i jakby ten plot twist jest niepokojący. Najlepsza gra sportowa? Z sentymentu powiem, że Dota. Pewnie wygra Valorant, jak znam życie. Gdzie jest Apex Legends? Najlepsza gra mobilna. I don't care. I don't care. Naprawdę. Nie mam żadnego autorytetu, żeby wypowiadać się o mobilkach. Games for Impact? O Jezus. To jest śmieszne, bo z pięciu gier grałem w trzy. Nie grałem tylko w Chicory i Before Your Eyes. Jeżeli miałbym z tych trzech wybrać, to bym wybrał Life is Strange. Boyfriend Dungeon robi inkluzywność, ale jest też bardzo triggering, więc ale mi się bardzo podobało. Natomiast No Longer Home było takie smutne.
Najlepsza Action Adventure. Guardiansi są podobno bardzo dobrzy, ale pewnie wygra Resident Evil. Jak jest w tej kategorii Resident Evil, to wygra Resident Evil. Natomiast Psychonauci, Ratchet i Clank i Marvel, fajne, fajne, fajne pozycje, fajne nominacje. Best Action Game. Chwila, a to było Action Adventure. O Jezus, no to ja bym chciał, żeby wygrał Deathloop. Potencjalnie podejrzewam, że wygra albo Chivalry, albo Returnal. Najlepszy kierunek artystyczny. No Deathloop mi się bardzo podobał. Może Kena? Czy gdzieś zapisuję swoje playthrough? W sensie streamy z grania? Raczej nie. Co tam Far Cry nie był? Pamiętaj, że ta impreza jest zawsze wielkim jakby festem reklamowym. Co sądzę o Far Cry 6? Ubi mógłby uregulować ze swoimi pracownikami rzeczy, które nie działają, dopiero potem jakby powinniśmy oceniać ich grę. Natomiast przyzwoite, ale nic szczególnego. Przynajmniej tak wygląda. No, jeszcze nie grałem, bo nie chcę płacić Ubisoftowi. Best Community Support? Uuu. Chyba bym powiedział Apex albo Final Fantasy. Destiny niekoniecznie, Fortnite na pewno nie, bo Fortnite jest w tym momencie olbrzymią platformą reklamową. No Man's Sky. Tak, cały czas jest rozwijany. Najlepszy debiut indykowy. Sable? Sable, w ogóle jak to jest, że Sable nie jest nominowane do Art Direction? To jest dla mnie niezrozumiałe. Ta gra ma tak unikalny styl graficzny, że dlaczego jej nie ma w Art Direction? Best Esports Athlete.
Ten ziomek wygląda spoko, ma dobrą fotkę. Tak, ten ziomek. Nie mam pojęcia tego. Ile nam tam jeszcze zostało? Najlepszy coach esportowy. No nie, na pewno nie FaZe Clan. Ten ziomek ma dobre zdjęcie. Nie wygląda jak Dudbro. Najlepsze wydarzenie sportowe. Pewnie League of Legends Worldy będą. Wygrają. International zawsze chwalę, bo mam sentyment do Doty. Najlepsza drużyna esportowa. Ci mają ładne zdjęcie. Powiedzmy, że oni. Team Spirit. Najlepsza rodzina. What? A, najlepsza gra rodzinna. Może nowy Pokémon Snap? Albo It Takes Two? Nie zaufam Mariowi. Najlepszy multiplayer. Nie ma Apexa, to się nie liczy. Nie mam pojęcia. Monster Hunter Rise. Najlepsza narracja. No tutaj mocnymi konkurentami wydaje mi się Deathloop, Life is Strange i Psychonauci. Ja bym chciał, żeby wygrał Deathloop, Life is Strange też może wygrać. Jest całkiem spoko. Jest jakby rozstrzygnięcie tej historii mi się bardzo podobało. Najlepsza trwająca gra? Apex! Apex albo Final Fantasy. Wiem, że znam dużo ludzi, którzy grają w Finala i bardzo chwalą. A teraz z Koda dużo ludzi uciekło. Deathloop jest przehypowany. Jak będę miał pieniążki, to sobie kupię i ocenię. No, to jest kategoria, którą bardzo lubię. To jest jakby kategoria, którą bardzo lubię. Myślę, że Giancarlo Esposito tutaj mógłby dostać. To jakby to by było spoko.
Najlepsza gra role-playing. Scarlet Nexus jeszcze nie grałem. To, że to w ogóle znajduje się w tej kategorii, to jest jakiś żart. To jest absolutny żart. Scarlet Nexus był podobno bardzo dobry, jeszcze go nie ruszałem. Tales of Arise też jest podobno bardzo dobry, natomiast jakby to był Chrysku, powiedziałby, że Shin Megami Tensei powinno wygrać. Ja posłucham Chryska i powiem, że Shin Megami Tensei. <coughs> Najlepsza ścieżka dźwiękowa i muzyka. Tutaj Guardiansi myślę, że mogą być wyróżnieni. Najlepszy sim strategia. Inscryption. Humankind jest dobry, ale nie urywa dupy. Marcin Przybyłowicz w ogóle jest bardzo sympatycznym gościem, więc jakby jestem w stanie uwierzyć, że ta muzyka była dobra. Najlepszy e-sports racing. To Hot Wheels wydaje się strasznie fajne i wiem, że ludzie chwalą, nie? A to... Ja Hot Wheelsy niech wygrają. Nie czekam na kompanię. Nie lubię RTS-ów. Chwila, tu kliknę. Najlepszy VR AR. Nie wiem. Totalnie nie wiem. Nie chcę się wypowiadać. Content Creator of the Year. Jesus Christ. Cieszę się, że XQC nie ma. Ale dajmy kobiecie, bo kobiety są niereprezentowane. Bo za mało oglądasz tego. Innovation in Accessibility. To jest ciekawa kategoria. Musiałbym poczytać, jakie są rozwiązania, jeżeli chodzi o accessibility. The Veil jest ciekawym pomysłem, bo gra się ślepą postacią. Ale tu musiałbym poczytać, jakie rozwiązania mają.
Najbardziej wyczekiwana gra. Nie. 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 Znaczy z tych, jak miał wybrać, to albo Starfield, albo Horizon Forbidden West. <coughs> Nie grałem w Death Stranding, nie mogę się przekonać do Kojimy. Ale z tych gier mówię, albo Starfield, albo Horizon. Znaczy pamiętajcie, że Bethesda dostała zastrzyk pieniędzy od Microsoftu, więc może im wyjść. Czemu nie GoF? Bo jakby Legacy Kratosa jest takie bardzo mech. Jakby... Co, już koniec? To już wszystkie? Dojechaliśmy do końca? Dojechaliśmy do końca, proszę Państwa. Dojechaliśmy do końca. Patrzę, czy jeszcze czegoś nie pominęliśmy. Ale wygląda... Chwila. Dojechaliśmy do końca. Ale wolę Horizon. Jakby robodinozaury wygrywają moim zdaniem. Słuchajcie, The Game Awards jest w grudniu i będziemy je albo oglądać na żywo, jeżeli będziecie chcieli wysiedzieć ze mną w nocy, bo The Game Awards jest w chujowych godzinach, albo będzie <coughs> restream następnego dnia. W zależności od tego, jak wy będziecie wolały i woleli. Więc jakby, jeżeli będziecie chcieli ze mną posiedzieć od godziny pierwszej w nocy do czwartej, piątej, to może zrobimy nawet na żywo. Tylko będę musiał znaleźć jeszcze najlepiej jakiegoś innego psychopatę, psychopatkę albo osobę psychopatyczną, która będzie też chciała siedzieć tego, nie? Nie piję energetyków.